Dziś jesteśmy w Krakowie, a to kolejny odcinek z serii, w którym pokażemy Wam największe i najprężniej działające sklepy motocyklowe w Waszych okolicach. Cześć, tu Kuba z Dobrych Sklepów Motocyklowych, a dzisiaj witam Was w jednym ze sklepów sieci four ride przy ulicy Balickiej siedemdziesiąt siedem w Krakowie. Sklep czynny jest od poniedziałku do soboty oraz we wszystkie niedziele handlowe. Zakupy w four ride z całą pewnością ułatwia podzielenie sklepu na strefy. Motocyklistki mogą pobuszować w strefie dla kobiet, fani offroadu także znajdą swój kąt. Ci, dla których najważniejsza jest cena, mogą poszukać czegoś dla siebie w strefie dobrych cen. Co wyróżnia four ride na tle konkurencji? W jakich innych miastach znajdziecie ich sklepy? Dlaczego zakupy motocyklowe warto robić stacjonarnie? Na te i inne pytania odpowie Wam Sebastian z four ride'u.
Wszystko zaczęło się od dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy rozpoczęliśmy działalność na Allegro. W tym samym roku otworzyliśmy nasz pierwszy sklep stacjonarny w Katowicach, który po dwukrotnej zmianie lokalizacji działa po dziś dzień. Sieć four ride to aż siedem sklepów stacjonarnych. Łódź, Warszawa, Wrocław, Poznań, Gdańsk, Katowice oraz Kraków. Sklep, w którym obecnie się znajdujemy. Nasz sklep to dwieście metrów kwadratowych powierzchni i jest podzielony na dwa pomieszczenia. Pierwsze, gdzie znajdziecie strefę kasków. Tam między innymi Arai, Aero, H J C, buty motocyklowe, odzież offroadową i rękawice. W drugim pomieszczeniu spędzamy z Wami najwięcej czasu. To właśnie tam znajdziecie jedno- i dwuczęściowe skórzane kombiaki, odzież turystyczną czy dżinsy i koszule motocyklowe. Jeżeli nie znajdziecie u nas wymarzonego malowania kasku czy odpowiedniego rozmiaru rękawic, już następnego dnia mogą być u nas. Ciuchy motocyklowe warto kupować na miejscu, z uwagi na to, że możemy Wam pomóc w doborze odpowiedniego rozmiaru, dopasować do tego, jak i czym jeździcie. Czekamy na Was z całą ekipą four ride Kraków i zapraszamy Was serdecznie na naszą stronę internetową w w w kropka four ride kropka p l.
Jeśli mieszkacie w Krakowie lub w okolicach, koniecznie zajrzyjcie do chłopaków z four ride'u. Uporządkowana ekspozycja, szeroki wybór asortymentu, podejście do obsługi klienta to rzeczy, które z pewnością przypadną Wam do gustu w krakowskim four ride'zie. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione sklepy motocyklowe.